Cześć, trzecia dekada października. Świeżo posadzona morwa. Niezabezpieczona, może jeszcze się doczeka dzisiaj okręcenia drutem kolczastym. A może będzie musiała w takiej formie wytrzymać jeszcze parę dni do kolejnego przyjazdu. Ciekawostka jest taka, że ta morwa została kupiona jako 20-30 cm patyczek i przez 5 lat w niesprzyjających jak dla drzewa warunkach rosła na balkonie w donicy, ale przetrwała wszystkie mrozy. Bryła korzeniowa też jej musiała tam nieraz zmarznąć. Przetrwała suszę. Była to południowo-zachodnia wystawa. I teraz liczę, że tak zahartowana w tym tutaj suchym miejscu da sobie radę. Druga sztuka. Były dwie morwy tuż obok siebie wciśnięte. Udało się je rozdzielić, bryły korzeniowe. Jest tutaj taka malutka, krzaczasta forma, nawet nieznaczona patykami. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. I jeszcze w tej okolicy, w leśnym ogrodzie, jest przygotowana grządka obniżona lekko poniżej gruntu. I zaczniemy od góry. Na górze oczywiście mój największy sprzymierzeniec, czyli robinia akacjowa. Kolce i liście na nawóz. Liście w tym wypadku to tam mniejszy pożytek, bo to jest tylko tymczasowe miejsce. Niżej jest siatka leśna na płasko rozłożona. W razie coś chciałoby kopać, ryć, jeszcze dodatkowe zabezpieczenie oprócz robini. Cztery paliki wyznaczające narożniki to tam dla łatwiejszego zorientowania się, póki nie skiełkują. A mowa o kasztanach jadalnych. Jest tutaj 50 sztuk kasztana jadalnego z polskich nasion. Solidne, ładne, wykształcone nasiona. Kasztany są tutaj wciśnięte na kilka, kilkanaście centymetrów do skiełkowania. Na przyszłą jesień będą do rozsadzenia w docelowe miejsca. Miejsce takie, a nie inne, ponieważ z piachu łatwo będzie wykopać bryły korzeniowe i podzielić i powsadzać w docelowe miejsca. A drugi plus, że mogę tutaj sięgnąć wodą z węża, wodociągiem zasilanego, więc przez pierwszy rok będą mogły być podlewane w razie potrzeby.
Ogród leśny troszkę się zmienił. Przybrał barwy jesieni na tych kilku liściach, które jeszcze zostały. Niektóre sztuki już są całkiem ogołocone. Tutaj kalina kanadyjska pięknie na czerwono się przebarwia. Dęby złapały trochę brązu. Dąb biały, piękny nawet, można powiedzieć różowy kolor. Tutaj dąb wielkoowocowy już bez liści, obsypały się. Kolejny wielkoowocowy. Sterta siana się powoli rozkłada. Dokładamy też w miejsca. Ściółkujemy. Cedrzyniec, prawie nie widać po nim jesieni. Mam nadzieję, że całą zimę przetrwa w takiej zieloności. Pieprz syczuański, czyli żółtokrzew, obsypał liście. Tutaj kolejny ma jeszcze szczątki liści i szczątki nasion. Kłokoczki też już pogubiły liście. Na tej ładnie widać pączki na przyszły rok. I tutaj jeszcze jest jeden cedrzyniec. Za kolejnym albo jeszcze kolejnym przyjazdem będą dosadzane w te miejsca. Głównie kasztany jadalne z zeszłorocznych wysiewów. Idziemy w stronę oczka wodnego. Fajnie widać, jak się rozdziela kolorystycznie teren, który został potraktowany pod koniec lata kosiarką rotacyjną. Jest tam świeża, młoda trawka, ładnie, solidnie odbija. A tutaj, gdzie przez ponad rok nie było ruszane, ściernisko zostawione samo sobie. Mamy brąz po obumarłych z końcem sezonu roślinach. A tu jest ślad po zwierzynie. Czegoś szukały.
W tym miejscu na północ od oczka wodnego wsadziłem trochę roślin. Tutaj jest topola włoska. Tu jest topola energetyczna. Tu jest znowu topola włoska. Troszkę koluchów, rolkę z papieru jako pseudooochrona. Tutaj mam daglezję albo jodłę kalifornijską. Musiałbym sprawdzić w papierach. I tutaj tak samo. Daglezja albo jodła kalifornijska. Oczko trzyma niski letni poziom wody. Było trochę deszczów, ale to są deszcze powierzchowne. Po wbiciu szpadla jestem jeszcze w stanie znaleźć suche miejsca. Prześwietliło się. Olcha pogubiła trochę liści. Tu jest cis wsadzony w cienistym zakątku. I z nowości, z nasadzeń kolejny cis. O ciekawych przebarwieniach, ma takie żółte brzegi młodych przyrostów. I tu jeszcze jest Aralia elata sadzonka. I to tyle z nowych nasadzeń. Co jest trudne, to dobrać miejsce, czyli żyzność, wilgotność, które się łączą u mnie, z tym, żeby nie kolidowały z osiami widokowymi, które chcę zostawić na przyszłość. Żeby tutaj sobie nie zrobić jednego zwartego lasu, tylko żeby były przestrzały dla wzroku. Tam gdzieś jest aralia, już bez liści. To są stare nasadzenia, trzymają się. Tu jest kolejna aralia, też już bez liści. Jodła, jodła. I na końcu żywotnik olbrzymi. Myślę tych drzew dokupić więcej. Jedne z okazalszych drzew majestatycznych, zwłaszcza posadzone w zwarciu, robią coś na wzór pradawnych lasów znanych z filmów z symulacji o dinozaurach. Przenosimy się do wygrodzenia. A w wygrodzeniu pozwolę sobie wspomnieć tylko o nowościach. Tutaj kłącza mięty zostały wkopane. Tutaj bez zmian, bez zmian, bez zmian.
Kwiaty ścięte przez mróz, nasiona zebrane, rozsypane po łące. Tutaj jest 6 truskawek wciśniętych. Tutaj jest kolejnych 6 truskawek wciśniętych. A tu jest jeszcze więcej truskawek. I tu jest ostatnie mini poletko truskawek. Będzie wszystkiego coś ponad 30 sztuk. Zastawione pasy z wiesiołkiem lub z jakimiś innymi roślinami, które siane wiosną wychodzą teraz. Tutaj wychodzi jakieś zioło siane wiosną. Oregano, coś takiego. No i tu nieszczęście. Ta kasztela została okorowana poniżej linii ziemi. Obsypałem ją teraz. Jakieś gryzonie się dobrały i pytanie, czy da radę się zregenerować, czy nie. Szkoda, bo ładne, zdrowe drzewko było. Ale kora jest zbyt smaczna. Do tej jabłonki też się dobrały. Złotka kwidzyńska, ale jest mniej zniszczona. Dostała pseudoochronę. Tutaj większość rzeczy zebranych, obfitość drapacza, słoneczników, sorga i coś, co odżyło na jesień, to łubin jadalny. Odpuściły szkodniki. Przyszło trochę wilgoci i są piękne stronki. Mróz nie ścina. Jeszcze to rośnie i dojrzewa. Tutaj są wkopane donice z paulownią. Paulownia, młode roślinki w większej donicy i w mniejszej paulownie, które ucierpiały od gryzoni, zostały wykopane. Tam teraz aralie na ich miejscu rosną. Zobaczymy, co do wiosny będzie z tego, czy tu się dorwą, czy nie. Nawet jak się dorwą, to widać, że tam z korzenia już próbowało odbijać. Jest takie jasne, bo w ciemnym miejscu stało. Teraz wystawiłem na słońce, ale i tak z pierwszym mrozem to obumrze i korzeń dotrwa tylko do wiosny. Obok są zakopane jeszcze donice z kasztanem jadalnym do przesadzenia w kolejnym roku.
Tu są wkopane donice z nadstawu z topolami. Nie będę ich teraz jesienią dosadzał, gdyż większość już pogubiła liści i nie jestem w stanie rozpoznać, czy to już jest forma bezlistna, czy może dana sztuka nie wytrzymała presji i obumarła. Tutaj bez zmian. Porzeczki się regenerują, mróz im nie straszny, jest wilgoć. Troszkę liści nawypuszczały. Pełno wiesiołka, który można by już zbierać, ale pogoda była deszczowa, wilgotna. Nie nadawał się. Poczeka do kolejnego przyjazdu. I to na tyle z wygrodzenia. Tu jeszcze w najwyższym punkcie jest słonecznik, którego nie ścięły przymrozki. Rokitniki nie poddały się presji mrozu. Te dwie sztuki, co się tutaj w oddaleniu utrzymały, rosną nawet całkiem ładnie. Podejdziemy jeszcze do szparagów. Jedna kępa i druga kępa. Dostaną trochę nawozu na wiosnę, żeby rosnąć okazalsze. Chyba jeszcze zostaną w tym miejscu na przyszły rok. Do topoli energetycznej nie robimy wyprawy. Tam się dużo o tej porze nie dzieje. Schowana w chwastach. Pogubiła liście. Czeka do wiosny. No i tak, jest ciepło. Jest troszkę wilgoci, przynajmniej ta wierzchnia warstwa. I się robi sezon na grzyby. I robi się też sezon na grzybiarzy. Co widać po tych śmieciach, które tutaj zostawiają. Niestety. Tu mamy muchomora czerwonego. A tutaj coś, o czym nie mam pojęcia. W innym miejscu znalazłem maślaka, ale większość grzybów to jest tajemnica. Nigdy nie wgryzałem się głębiej w ten temat rozpoznawania dzikich leśnych grzybów.
I jeszcze podejdziemy do jednego miejsca, gdzie jest jedno ostatnie nasadzenie. I ostatnie nasadzenie, orzech włoski, siewka. Jest podejrzenie, że ze słabej rośliny matecznej, że nie będzie wiązać dobrych orzechów. Dostał takie losowe miejsce. Za mną jest droga. Niczego nie będzie zacieniał. Jak się nie będzie sprawdzał, to długo tu nie zagości, ale to jeszcze trochę czasu minie, zanim się wyjaśni. Jest niezabezpieczony, jest to też forma eksperymentu. Jak sobie tutaj będą radziły niezabezpieczone drzewa. W przypadku większej zwierzyny, bo że gryzonie się dają we znaki, to już wiadomo. Od nich nie ma jak bardzo zawinąć rośliny. I to by było tyle na dzisiaj. Dzięki, cześć.